Warszawa, dwudziestego drugiego sierpnia dwudziestego czwartego roku, Aleje Jerozolimskie. Jesteśmy pod ambasadów, ambasadą U S A, czyli Stanów Zjednoczonych Ameryki. I naprzeciwko ambasady na Alei Jerozolimskiej rozbite jest miasteczko. Miasteczko, na którym możemy zobaczyć trochę różnych haseł. Zobaczmy, co tutaj mamy. Ukropolin stop. To nie nasza wojna. Tutaj mamy przestańcie dostarczać broń Ukrainie.
On, on, on ci proponuje, co masz robić, tak?
No tak, ale
Tak.
Peace.
na czym mi zależy? Nie tam na ludziach, na sprawach moralnych, ale na, na
No war. Nie dla wojny z Rosją. Polacy nie powinni zamierać, umierać za Ukrainę. To nie jest nasza wojna. To symboliczne nie Ukropolin. Tak, co my tutaj widzimy? Bardzo charakterystyczne. Na szczycie symbol Gwiazdy Dawida, żydowski, niżej ukraińska flaga, a na dole Polska. Przesłanie jest jasne. Najwięcej wyrobników na dole jest Polski, najwięcej korzystają ci na górze, u szczytu. Czy Polska ma być drugą Palestyną? Lichwiarze z Unii Europejskiej precz z Ukrainy. Antypolonizm Izraela cztery cztery siedem stop. Koczownicy dość szczucia na Rosjan. Polska w krwi naszej i ziemi naszej. Amelia Irena Handzlówka. Są tutaj też symbole palestyńskie. No i zostaje to hasło. Zostaje to hasło kluczowe. I to, to
Poda, poddam ci światełko w tunelu.
No, no, dobra, kolega zada pytanie.
Stopień, stopień, stopień rusofobii jest y, ogromny w mediach głównego ścieku.
Tak.
On stamtąd płynie, kształtowany jest. Określenie y, prorosyjski faszysta ma być określeniem ostatecznym. On jest nawet y, bezdyskusyjnym.
bezdyskusyjnym.
Nawet już nacjonalista polski nie jest tak złym określeniem jak...
Poczekaj, jak przejadą, bo kolejna ekipa, czy...
O.
Dzisiaj mamy tutaj ruch na Alejach Ujazdowskich przed ambasadą Stanów Zjednoczonych.
SzAP-u, tak zwanego SzAP-u.
SzAP-u, a właśnie Izraela, bo to jest jedno bez drugiego nie funkcjonuje.
Tak. Tak.
Dzisiaj jeszcze przyjechał do nas premier Indii, przedstawiciel BRICS-u, czyli świata wolnych ludzi. No i został, jak słyszę tu od kolegów, przywitany, no niezbyt godnie, bo witał go podsekretarz, tak?
Przyjechał człowiek y, mocarstwa bezdyskusyjnego,
Tak, zgadza się.
Atomowego mocarstwa.
Do tego.
atomowego mocarstwa i gos gospodarczego, gospodarczego mocarstwa, który nawet sobie, tak jest, nawet sobie nie zdajemy sprawy, jak potężnego, jak, jak młodym państwem są Indie, jaki mają potencjał.
Gospodarczego mocarstwa. Jednego z założyciela BRICS-u.
Mm.
My go witamy y, wiceministrem spraw zagranicznych.
No chęć.
Ale kochani, Sławek Zakrzewski nie trzeba przedstawiać.
Mów, mów, mów.
Tak, Sławek Zakrzewski, człowiek, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku stworzył hasło.
No chodź, ono jest cały czas
Tak,
Ono jest tutaj.
tutaj. Chodź, chodź, bo to zapamiętałeś.
tak, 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 tak. O. Ja, kurde, to wiesz.
Tak, ja je... Ja już je podawałem.
Wszystko aktualne.
E, ja już je dzisiaj pokazywałem, podawałem i chciałem od razu zaznaczyć.
Tak.
Hasło brzmi, czy Polska ma być drugą Palestyną. E, a to hasło należałoby w tym momencie już zupdate'ować, jak to się mówi po amerykańsku, czyli zaktualizować, dlaczego Polska jest drugą Palestyną.
Kurde, nie daj Bóg. Jak?
Znaczy na naszych oczach,
To się zmieniło, niestety.
na naszych oczach dokonują realizacji planu, o którym mówił Kissinger i Brzeziński. Dlaczego jesteśmy pod ambasadą? No przecież tutaj jest jego synek. Tate Brzeziński mówił, jak ma powstać niebiańska Jerozolima, albo Judeopolonia, albo Ukropolin i to się na naszych oczach spełnia.
Ta. I sławne zdanie Brzezińskiego w, w książce pod tytułem Plan gry, że do wojny z ruskimi najbardziej się nadają Polacy.
Oczywiście, poprzez rusofobię, którą nam jak zarazę, jak wirusa podesłali już kilkaset lat temu.
Ta.
Mamy do czynienia cały czas z tą wojną podjazdową, ale psychologiczną i to bardziej boli i jest skuteczne niestety, bo tak jakby przymusowo nas zmuszali pałką, karabinem, a jak propagandą, no to to niestety łatwiej wchodzi. Dzisiaj była, było takie małżeństwo żydowskie i udawali, że nic nie wiem, ale jak kolega pokazywał tą piramidkę, po której się wspina pewien element, bo zaczynamy od tych cegiełek biało-czerwono-białych, żółto-niebieskich, a na końcu co?
<laughs>
Gwiazda Dawida.
Ja to skomentowałem to według prostej zasady.
No i
Na szczycie jest niewiele miejsca, u góry są ci, którzy korzystają, a na samym dole ci, którzy mają na to wszystko zapierdalać.
no, bardzo obrazowo. No i właśnie ta rodzina żydowska mówi, a na górze my. A tak udawali, że nic nie wiedzą. Wszystko wiedzą. Dlatego plują, gryzą i nie chcą wchodzić w dyskusję. Przypomnę, że w Warszawie mieszkało około czterystu tysięcy Żydów i to oni zawsze głosują na swoich, na Na Tusków, na, na Kaczyńskich, na, na pana Trzaskowskiego yy, i tak dalej.
Ale za, przede wszystkim tak, bo powinniśmy wyjaśnić. Sławek Zakrzewski rozbił tak zwany obóz wolności.
Monopol na, na patriotyzm.
Tak, rozbił ro, y, obóz wolności vis-a-vis ambasady amerykańskiej na Alejach Ujazdowskich w Warszawie, gdzie w ten sposób protestuje przeciwko wojnie, w którą nas wpychają,
Odwróćcie się w tę stronę, Sławku. Do mnie, do mnie, do mnie,
Tak, tak.
yy,
tak.
Jestem.
yy, wpychają nas w tę wojnę wszystkimi możliwymi sposobami.
Tylko troszkę do tyłu, o.
Yy, dlaczego nas jeszcze nie wepchnęli? W kategoriach opatrznościowych możemy powiedzieć, że chronią nas ofiary rzezi, które były ludzie, którzy byli wymordowani, duchy ludzi, którzy byli wymordowani od trzydziestego dziewiątego do czterdziestego siódmego roku przez Ukraińców, przez banderowców, żeby nie było wątpliwości. Ukraina jest państwem banderowskim. To
Bym powiedział bardziej satanistycznym.
i hitlerowskim przy okazji.
Oni nie będą mieć błogosławieństwa Bożego, ponieważ tak, z tej krwi się nie rozliczyli. Nie ma żadnej pokuty. Jest wprost przeciwnie. Jeszcze idą, y, idą jeszcze na wojnę, na rzeź. Y, są narzędziami w łapach syjonistów. Y, I nie tylko Wołyń tu woła o pomstę do nieba, bo chodzimy po trupach. Powstanie Warszawskie. Kto był najlepszym wykonawcą y, planów tych zbrodniarzy spod S S? Oni byli najlepszymi bandytami, zbrodniarzami, którzy wyrzynali, no przede wszystkim gwałcili, palili też na wiele sposobów i tego nie wolno nam zapomnieć.
Wola, ochota. Tak. Tak.
Natomiast ci, którzy ich używają jako narzędzi, yy, myślą, że oni będą im do końca posłuszni. Może być tak, że się może odwrócić karta, że też ich będą mordować, bo
Najprawdopodobniej tak będzie, bo taka jest kolej rzeczy.
jeden drugiego będzie zżerał.
Ależ oczywiście inaczej nigdy nie było. Co było w czterdziestym trzecim roku, czterdziestym czwartym. Czy ty widziałeś serial niemiecki Nasi... Na...
Nasi, tak, ojcowie, matki, tak, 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 wiem o co chodzi.
Widziałeś tę scenę? Reżyser niemiecki zadbał o to, żeby policjant ukraiński miał na sobie opaskę niebiesko-żółtą i żeby to on trzymał pod rękę, pod, pod pachą małą żydowską dziewczynkę, którą potem Niemiec zastrzelił na oczach naszego bohatera, prawda? Sławek, yy, od kiedy jesteś?
Od szesnastego, czyli od piątku, jutro będzie tydzień, pięć nocy, sześć, sześć nocy, no tak, pięć nocy i sześć nocy.
Przed tobą upalny weekend, wiesz o tym.
No zobaczymy, już tu przeżywaliśmy i ulewny deszcz, oberwanie chmury, mniej więcej sto dziesięć litrów na, na metr kwadratowy <laughs> dachu tego namiotu, przetrwaliśmy, nieważne.
No.
To są, to, to jest nic w porównaniu z tym, co, co się dzieje tutaj z ludźmi. Na sobotę szykują się na nas banderowcy, ponieważ sztuczne święto tworzą niepodległości Ukrainy.
Tak, tak.
Są przygotowane rauty i przy okazji bojówki, które mają, które nam się odgrażały, że przyjdą tutaj. Także zapraszam serdecznie wszystkich Polaków odważnych, którzy mogą nas wesprzeć. O siedemnastej trzydzieści organizują sobie hucpę pod tytułem te świętowanie niepodległości Ukrainy.
dwudziestego czwartego. Tak.
dwudziestego czwartego w sobotę, najbliższą sobotę.
Mhm.
Zapraszam serdecznie, cały dzień możecie przychodzić. Natomiast o piętnastej trzydzieści jest nasza kontrakcja, nasza w cudzysłowie, ale naszych ludzi pod tablicą pamiątkową rzezi wołyńskiej, która znajduje się na pałacyku, gdzie mieści się Stowarzyszenie na Krakowskim Przedmieściu Domu Polonii, krótko mówiąc.
Na krakowskim Przedmieściu. Tak.
O piętnastej trzydzieści tam trzeba być i później pilnować przede wszystkim tych rozchodzących się Ukraińców z placu Zamkowego, bo na pewno będą pijani, może i pod narkotykami i prawdopodobnie z poleceniem, żeby się nami zająć. To będzie newralgiczny czas wieczorem w sobotę.
To, to, ja mam, to ja mam apel. Ja mam apel do młodych Polaków, którzy też są kibicami, yy, warszawiakami. Sławek tutaj yy, manifestuje, żebyście nie stali się mięsem armatnim, kanonem Fleischem, jak to się mówi po niemiecku, żebyście swoim ciałem, truchłem, swoim ścierwem nie umożliwili planu polegającego na tym, że nie chodzi o to, żeby jakąkolwiek wojnę z Rosją wygrać.
Tak jest.
Chodzi o to, żeby Rosję na tyle osłabić, żeby ta Rosja osłabiona i przemieniona politycznie wzięła sojusz z Ameryką przeciwko wojnie z Chinami.
Na przykład.
Ale do tego celu potrzebny jest tak zwany element pośredni, czyli nasze trupy polskie. Jesteście, chłopcy, kandydatami na te trupy. Macie jak w największej ilości zginąć. Im więcej trupów, tym trauma polskiego społeczeństwa będzie tak głęboka, że społeczeństwo się zgodzi na każdą propozycję polityczną i to nie będzie się nazywało Międzymorze. To się będzie nazywało, Sławek, uważaj, bo mają już plan.
No, no.
Rzeczpospolita Trojga Narodów.
No.
Z nami jako narodem trzecim, na drugim miejscu będą nas pilnowali banderowcy, a wszystkim będą zarządzali oczywiście yy, Żydzi.
Starsi i mądrzejsi.
Nie.
Bo każdy naczelnik więzienia musi mieć swoich kapo.
Zgadza się, bez tego nie funkcjonuje więzienie.
<laughs> Żadne.
Natomiast po drodze jest ten plan, o którym Kissinger i Brzeziński mówili, że ma tu powstać centrum w Dnipropietrowsku, nowa ojczyzna, tylko polityczna, ziemia obiecana. Robią akcję wysiedlania właśnie Ukraińców, żeby tam się umiejscowić, a to jest najpiękniejsza ziemia, naj, najdroższa, najlepsza pod, optymalnie pod względem.
Niebiańskie Jerozolima.
Tak, jedni nazywali to niebiańską Jerozolimą, ale wiemy, że to jest nadal plan Judeopolonii, Ukropolinu, Niebiańskiej Jerozolimy. Zależy kto jak podchodzi, ale nieważne o, o nazwy. Fakt jest, że realizują to, ponieważ zmusili już ponad dwadzieścia milionów Ukraińców, żeby opuścili tą żyzną, wspaniałą ziemię z bogactwami.
Coś ty, dwadzieścia, dwadzieścia milionów ludzi?
Tak, siedem milionów, same siedem milionów tylko uciekło do Rosji, tych, którzy czuli się zagrożeni, bo nawet im nie wolno było po rosyjsku rozmawiać.
No.
Najprawdopodobniej jak Putin zbliży się do Dniepru i będzie zagrożony Dniepropietrowsk, to będzie właśnie ten sygnał, że już zaczynamy rozmowy pokojowe, dogadujemy się, żebyśmy mogli tam przeflancować naszych ludzi z Izraela. I w międzyczasie tak wnerwimy cały świat arabski, że będą musieli też reagować i przymuszą tych opornych, żeby się prze, przeprowadzili właśnie na teren Ukrainy.
A znasz y, fantastyczne statystyki żydowskie? I, i, przepraszam, izraelskie, y, że zrobiono taką ankietę, że gdyby się, y, jak oni to mówią, nie daj Boże, pa, państwo Izrael rozpadło, to gdzie y, obywatel Izraela chciałby się y, przenieść?
No, no. No fantastyczne to cały czas Izrael. Osiedlić, tak, tak.
Powiem ci tak, dziewięćdziesiąt procent y, Izraelczyków chce do Nowego Jorku. <laughs>
O, tam jest ciasno. E, słuchaj, Wojtek, jest tak, powiedz mi, czy pasożyt na pasożycie może funkcjonować?
No, no. A ja bym chciał.
A, rozumiem, ty byś chciał, natomiast na logikę.
<laughs> No.
Pasożyt musi mieć zdrowy organizm, na którym pasożytuje, inaczej nie funkcjonuje.
No.
I, i to zawsze tak było. Naiwny naród polski, katolicy naiwni, którzy nie podejrzewają, nie podejrzewają takiego no, trybu życia, bo nikt przez ostatnie pokolenia nie było komu powiedzieć, co to jest Talmud, co to jest ten w ogóle lud, bo starano się to wytuszować. Zresztą wycięto nam inteligencję, która o tym mówiła wcześniej, ostrzegała przed takim ludem.
Tak.
I na całym świecie żyli ludzie, którzy pamiętali, do czego są oni zdolni, bo to się niewiele zmieniło. No i to, że będą pasożytować i, i potrzebują właśnie zdrowego organizmu, wybrali tu naiwny naród, którego uczą tak zwanego fałszywego miłosierdzia. Jest najlepszym miejscem, gdzie się przechowają. Nawet znam takich naiwnych, jak teraz widać było po przyjmowaniu Ukraińców, że banderowców dziwnie jakoś zapomnieli ci ludzie, co oni robili i nadal byli przyjmowani. Pomimo tego, że jesteśmy okradani, nadal niektórzy uważają, że trzeba Ukrainie pomagać. Bo widzę to, nie pomaga.
Zawsze dodawaj, Sławek, z mojego doświadczenia, proponuję ci, zawsze dodawaj banderowskiej Ukrainie, dlatego że to wyklucza jakiekolwiek wątpliwości.
No. No. Tak, banderowskiej. No tak, tak, tak.
Tak, tak.
E, nie, nie, my, my wobec tych Ukraińców, którzy przyjechali dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat temu i ciężko pracują między innymi na budowach, nic nie mamy.
Tak.
Natomiast wiadomo, chodzi o tą swołocz hazarską, Która przyjęła judaizm, najbardziej rasistowską na świecie ideologię i ona korzysta, pasożytuje na nas, na naszej naiwności. E, za mało widać się krwi wylało naszej, ale ci, którzy pamiętają Wołyń, Powstanie Warszawskie, a jeszcze wcześniej trzeba przypomnieć, że nas co najmniej sześciokrotnie wyrżnęli. Ta hazaria zbrodnicza, satanistyczna wyrżnęła w historii. Humań i wszystkie...
Tak. Stoi pomnik piewcy hum, rzezi humańskiej Tarasa Szewczenki.
No, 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 pogratulować.
Stoi na Gagarina. Tak, tak.
I oni się tym szczycą.
Mhm.
Ale trzeba przypomnieć, choćby rabacja galicyjska, czyimi rękami to było? Jakie to było chłopstwo, które napadało na dwory szlacheckie? Właśnie, właśnie tych Hazarów. Ale do czego zmierzam? My tutaj dajemy, dajemy sygnał do tych panów, znaczy właśnie do jednego, który ma kontakt z rządem światowym, z Deep State'em, z panem Markiem Brzezińskim. Panie Brzeziński, my nie chcemy was tutaj widzieć w Polsce, nie chcemy widzieć waszego wojska, ponieważ to wojsko służy zbrodnią, nie jest żadnym naszym zabezpieczeniem, wprost przeciwnie, sprowadza niebezpieczeństwo na nas. Wy o swoją obecnością sprowadzacie, sprowadzacie na nas niebezpieczeństwo ataku nawet nuklearnego. Bardzo prosimy, żebyście się wynieśli. Mówię to w imieniu tych suwerennych Polaków, którzy nie są skundleni i są świadomi swojej kultury, swojego, można powiedzieć, swo, swojej historii, zwłaszcza że zostaliśmy tak doświadczeni. Nie wierzymy wam, jesteście niewolnikami bank, bankierów, którzy z ludzi, którzy przyjechali do Ameryki budować ten kraj, stali się niewolnikami. Przykład Fedu. Co to za państwo, które jest uzależnione od kilku właściwie rodzin bankierskich? Nie jesteście dla nas żadnym bezpieczeństwem, wprost przeciwnie, jesteście tylko narzędziami w łapach tych, tej lichwiarskiej, lichwiarskiej mafii.
Tykającą bombą.
My chcemy współpracować z krajami wolnymi, takimi jak Rosja, Indie, Chiny. Wszyscy ci, którzy mają, tak, mają już dosyć dolara, który jest sztucznym pieniądzem opartym właśnie i który kosztuje tylko papier i cenę farby i druku, nic więcej.
dziewięćdziesiąt siedem państw jest w BRICS-ie. Dziewięć, tak.
My chcemy prawdziwej gospodarki, a nie opartej na, na fikcji.
A nie, a nie gospodraki.
No to jak to by nie nazwał, na oszustwie.
A Ukraińcom jeszcze ja bym zaproponował, dodał im tyle, że jeżeli chcecie obchodzić Dzień Niepodległości, to wyrzućcie okup- okupantów od siebie z państwa.
Tak jest, tak jest. Zróbcie porządek.
Połowę, połowę ziemi u was już wykupili ci, którzy wprowadzili was do wojny, po to właśnie, żeby tę ziemię wykupować za bezcen.
Jak nie więcej.
Bo dla nich najważniejsze jest to, co macie u siebie bezcenne, czyli złoża, ziemię, dostęp do morza, yy, piękne tereny.
Tak jest.
Yy, oni doskonale wiedzieli, yy, za co wam dają ten sprzęt wojskowy, bo nie dostaliście go za darmo, cały czas jesteście obciążani, będziecie wrzuceni w wir niekończących się kredytów, które trzeba będzie spłacić. Sprzęt, który dostaliście, dowiecie się, że trzeba spłacić. E, dostajecie stary sprzęt w to miejsce. Wasi przyjaciele, którzy was wykupili za bezcen i wypchnęli w tę wojnę, kupują sobie nowy sprzęt i liczą to bardzo sprytnie. Otóż oni liczą to w ten sposób. Jeżeli na przykład mają jednostkę artyleryjską i dają wam wyposażenie tej jednostki, to mówią, że musicie za ten sprzęt zapłacić. Ale oni wam dają stare uzbrojenie, ale w to miejsce mówią tak, no przecież musimy coś jakoś uzupełnić, więc my kupujemy nowe uzbrojenie w to miejsce, bo musi być, musimy być nowocześni.
Niekończąca się opowieść.
E, ale wy musicie nam zapłacić za ten sprzęt, który wam oddaliśmy. No tylko, że co z tego, że nam dacie za ten sprzęt, który wam oddaliśmy, nie jesteśmy za to w stanie odbudować nowego sprzętu, dlatego płacicie za nowy sprzęt, a dostajecie stary. Tak się rucha w dupę sojuszników, tak zostaliście wykorzystani. Także Ukraińcy, którzy jesteście w Polsce, zacznijcie mówić swoim, zacznijcie mówić swoim rodakom to głośno i wyraźnie.
Ale już mówią, Marcin, spotkaliśmy wielu takich. Tak.
Niech zrozumieją, że jesteście oszukiwani i że ci wasi pseudoprzyjaciele, alianci, nie są alianci, tylko to są zaborcy, którzy e, pragną po prostu wykorzystać wasz kraj. To są pasożyty, które przeżerają, tak, które przeżerają waszą tkankę.
Straszą z Rosją, straszą sąsiadom.
Przypomnę, że do dwa tysiące piątego roku e, mieliście dobre kontakty z Rosją. E, wielu z was wychowywało się w tej samej kulturze, na tej samej literaturze. Uczyliście się e, we wspólnych szkołach. E, w dwa tysiące czternastym roku wasz prezydent Zełenski mówi, odczepic, powiedział, odczepcie się od Ukraińców, czyli odczepcie się od Ukraińców, oni mają prawo mówić po rosyjsku, ja sam jestem Żydem, mówię po rosyjsku, nie znam ukraińskiego. To powiedział wasz prezydent Zełenski. Więc w końcu oprzytomnijcie, wypierdolcie na, na kopach ten zgniły rząd proamerykański, który bierze tylko i dlatego, tylko i wyłącznie tą stronę, ponieważ świetnie się przy tym sam ustawia.
A ja przypomnę słowa Romana Dmowskiego na temat Ukrainy. On, on mówi o Ukrainie z roku dziewiętnastego, dwudziestego.
Sto lat temu.
Ukraina to burdel Europy.
Największy.
To smutne słowa, gorzkie słowa, no ale prawdziwe słowa.
Powiem tak, Sławek, musimy jechać, bo mamy wiec kamracki.
Wiem, wiem, wiem.
To, to my ci dziękujemy, to my ci dziękujemy.
Dziękuję, żeście, żeście przyjechali. Nie, nie, ja daję tylko możliwość, żeby się Polacy wypowiedzieli.
Tak,
I zapraszamy wszystkie organizacje patriotyczne, zwłaszcza pierwszego września, żeby przypomnieć, że analogia z wrześniem trzydziestego dziewiątego roku jest bardzo wyraźna.
tak jest.
I przyjedźcie, zaprotestujcie przeciwko wojnie, dopóki nam bomby na głowę nie spadają i rakiety.
No,
Bo jak będą spadała, spadały, to razem z pierwszą bombą umiera cała prawda i
To już...
a jeśli pozwolisz, przypomnę ci taki fajny wiersz, <clears throat> fragment wiersza Konopnickiej o Stachu, który poszedł na wojnę.
wolność wypowiedzi. Tak jest.
Tak.
A na wojnie, jak na
Wojnie jak na
Na
wojnie,
wojnie, trup
wojnie
trup się ściele
się ściele niczym
ciele niczym
niczym snopy, a najmocniej biją króle, a najgęściej giną chłopy.
snopy, a najmocniej biją króle, a najgęściej giną chłopy. Czyli my, mięso armatnie, kanonen fleisze.
Czyli my. Tak.
Tak jest.
Sławek, fajnych kontaktów z fajnymi ludźmi ci życzę.
Pierwszego o dwunastej zapraszam.
Tak jest.
pierwszego września pod ambasadą.
Dzięki, Sławek.
Zapraszam wszystkich patriotów i wszystkich.
Sławek, za... Sławek Zakrzewski.
I bardzo was proszę, na czas niebezpieczeństwa wojną przestańcie między sobą się kłócić, bo ktoś na tym korzysta. Jest i potrzebny i Olszański, i Osadowski, i wielu innych przy, tych, którzy zgromadzili bardzo dobrych ludzi, patriotów. Bardzo was proszę, naszym głównym wrogiem są ci, których reprezentuje ten budynek.
Tak. Tak jest.
I zapraszam wszystkich serdecznie. My mamy jednego wroga i to powinno nas połączyć. Dziękuję serdecznie.
Stany Zjednoczone Judeo-Ameryki kończą się.
Czołem, Sławek.
Stany Zjednoczone, złajdaczone, złajdaczone Stany Ameryki. Przyjeżdżajcie.
Czuj duch!
Niezależna Polska T V.
W W W kropka N P T V kropka P L.